Ten tego tak, e, witam was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem ptak, a to jest e, rozpakowanie słuchawek. Oczywiście nazwę słuchawek macie u góry. Magiczne, to jest magiczne. Otwórzmy to. Jak to tworzyć? To jest ciekawe. E, Oła, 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 działasz? Działa? Chyba działa. Dobra. No, na samym górze mam fakturkę. Poniżej mamy coś tam jeszcze. O, jest, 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 jest. Dobra. E, oczywiście wyskoczyło mi na ekranie, że tam coś tam, coś tam, aktualizacja Javy. Mamy ją gdzieś. E, folię ściągamy. Na wierzchu mamy grę. O, tu było tutaj otwarcie z dołu. No dobra. E, grę Tomb Raider, będę sobie grał, pykał. Tak, tak, tak. Piękna. E, ale to chyba nie jest, to nie jest ważne. Mam, mam takie coś. Nie, nie, nie mam pojęcia, co to jest za bardzo. To, to, to wygląda, jakby troszeczkę było takie od, taki papier jakby. No, ale to nie jest papier chyba. Tak jest. Są, są i słuchawki. Ok. GAMECOM jest siedem jeden słuchawki, Dolby, Dolby Technology i te sprawy. Co my tu możemy zrobić z tym? E, z tyłu jest otwarcie, jak widzę, tak jest. Tylko czym ja bym to... E, chyba nie mam czym to przeciąć, więc nie, nie, nie chciałbym tutaj psuć tego. Tak bym to boczkiem, boczkiem tu złapał. Tam jest taka naklejka. O, patrzcie tak. Tu jest taka naklejeczka. No i to, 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 to zamierzam tak ściągnąć, ale nie wiem, jak to zrobić tak ładnie, wiecie, co chodzi. O, mam tutaj scyzoryk. Może tak to ładnie tutaj. Ładnie bym to złapał. Odkleja się wszystko, to jest problem. Jakby to ładnie złapać, to jest... Okej, chyba, chyba to mniej więcej złapałem. A, to jest takie coś i, i teraz tak tu, o, łapię chyba. Już może prawie ten tego, już, już chyba. O, jest, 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 wyciągnąłem. Dobrze. E, jak to złap-, złapać?
Chryste, panie, jakie to... Nawet płyta jest. Przyklejona, co ciekawe. Ktoś przykleił płytę do cholery do pudełka? What the fuck? No dobra, tu, tu, tam, ten, tego, a tam jest pudełko, to w pudełku jest płyta. Nie chcę mi się jej odklejać za bardzo teraz. Mm. Co najważniejsze, jest tu wszystko przyklejone. Ten tego tutaj chłopcze i te sprawy. Jak to wyciągnąć? O tak, dobra. Tu jest taka, tutaj jest taka naklejka na mi-, przy mikrofonie zaraz. Ja tu odkleję sobie. Okej, chyba, chyba złapałem. Eee, tak, jest, jest, jest odklejone. Tak, tak, są słuchawki, tu jest... Jezu, można to... Tak można tutaj o-, obkręcać. <laughs> Chyba tak powinien wam pokazać, o. Tak, jest mikrofonik. Mikrofonik chyba działa w ten sposób, że... Nie, chyba tak nie działa, że... Bo wiecie, teraz w dużej ilości mikrofonów, coś takiego, że tutaj jak jego do góry jest. Nie wiem, jak wam to pokazać dobrze. Pewnie musiałbym to wyciągnąć, tak? Raczej tak. Ale dobra, jakoś tak bez wyciągania teraz. W niektórych mikrofonach jest tak, że jak jest u góry, to nie działa. Jak jeżeli złapiemy, tak spojrzymy tutaj, to on tak fajnie pierdnie sobie i, i wiemy wtedy, że mikrofon działa. Tutaj tak nie ma. Tutaj jest coś takiego z tyłu. Z tyłu jest, nie wiem, czy to widzicie, chyba widzicie coś. Tak, są e, takie coś tutaj. Takie tu, tu. Wyłącznik mikrofonu i podgłaśnianie w słuchawkach. Co jeszcze do tego? Słuchawki są takiej fajnej, miękkiej, miłej dla... Do, w dotyku miłej gąbeczki. To wszystko w ten sposób działa. Konstrukcja taka dosyć polowa, to wygląda taki, taki... Wydaje się taki, no... Jakby tak powiedzieć, minimalistycznie to wygląda strasznie. Kwadratowe, siedem jeden. Nie wiem, czy coś więcej mogę wam jeszcze pokazać za bardzo, bo nie mam pojęcia co. E, może bym to wyciągnął, tylko jak tutaj wyciągnąć teraz to? O jen, jen. Z tymi kabelkami to zawsze jakiś problem jest. O, pa, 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 ra. Dobra, może tak. Wyciągnę to za chwilę. Czy... Wydaje mi się, że to w unboxingu wszystko. Ewentualnie zrobię wam jakiś test, gdzie to wszystko wyciągnę i ogarnę. Więc dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niedługo. Siemanko, hej.